Warszawa. Trwa niemiecka okupacja. W getcie działa podziemie, ale działa też coś, o czym rzadko się mówi. Żagiew. Organizacja stworzona w 1940 roku przez samo Gestapo. Na jej czele stanęli Abraham Gancwajch, Dawid Sternfeld i inni. Oficjalnie udawali opiekunów ludności żydowskiej. W rzeczywistości byli agentami Niemców polującymi na swoich. Żagiew liczyła nawet 1000 członków. Zajmowali się donoszeniem, inwigilacją i prowokacjami. To oni rozpracowywali siatki pomocy Żydom, wydawali w ręce Niemców ludzi ukrywających się po aryjskiej stronie, tropili kurierów i kanały kontaktu z polskim podziemiem. Za tą zdradę dostawali przywileje, lepsze jedzenie, swobodę poruszania się, pieniądze, ale ich działalność siała śmierć. Tysiące Żydów straciło życie, bo ktoś z Żagwi wskazał kryjówkę. Polskie podziemie szybko zrozumiało, że to śmiertelne zagrożenie. Niektórych agentów udało się zlikwidować, ale organizacja działała niemal do końca getta. Żagiew to jeden z najbardziej dramatycznych przykładów tego, jak okupant potrafił wykorzystać ludzką słabość i strach, by uderzyć we własną społeczność. Ważne, od teraz dzięki specjalnemu programowi YouTube moje odcinki mają obcojęzyczny dubbing, co pozwala opowiadać o historii Polski światu. Wesprzyj moją pracę, dołączając do grona patronów na Patronite albo przekazując skromny datek via Suppi. Linki w opisie.